Wiecie co? Trzeba już chyba zbierać się do domu.
Po co?
Jak to po co? Jutro mamy przecież wypracowanie z Moniuszki.
Rety, zapomniałem!
Ja też nie wiem nawet, kim był ten Moniuszko.
Pisał albo malował, coś w tym stylu.
Gdyby to słyszała nasza pani od muzyki, to miałbyś murowaną jedynkę. Jak można nie wiedzieć, że Moniuszko był znanym kompozytorem?
Jak jesteś taka mądra, to może jeszcze wiesz, kiedy żył? Pewno setki lat temu.
Wiem, otóż wcale nie tak dawno, bo urodził się w 1819 roku we wsi Ubiel na Białorusi, a zmarł w 1872 roku.
Pamiętam coś, jak pani opowiadała, że jak miał 8 lat, to poza normalną szkołą uczył się grać na fortepianie i w dodatku to lubił. Jak trochę podrósł, to uczył się nawet w konserwatorium muzycznym w Berlinie.
W czym? W koncert, w konwesa? No jak to się mówi?
W konserwatorium to taka muzyczna szkoła, gdzie uczymy się grać na różnych instrumentach.
Z Berlina przeniósł się do Wiednia i ożenił z córką swojej gospodyni, Aleksandrą Millerówną.
Że to by się chciało uczyć takich szczegółów.
Mogę ci jeszcze powiedzieć, że Moniuszko początkowo był organistą w kościele, udzielał lekcji gry na fortepianie i komponował. Poza tym trochę podróżował. Był w Petersburgu, w Rosji, potem mieszkał w Warszawie, w Krakowie, w Niemczech i w Paryżu. Odwiedził też Pragę.
A właściwie to co ten Moniuszko skomponował?
Tak przysłuchuję się od dłuższej chwili tej waszej rozmowie i muszę stwierdzić, że dość dużo o mnie wiecie.
Przez tę waszą przemądrzałą pogawędkę wywołaliście ducha. W tej szkole straszy!
Ale numer, w życiu nie widziałam zjawy. Ciekawe, czy ten duch jest złośliwy.
Chyba nie, bo już by nam coś zrobił. Poza tym powiedział, że rozmawialiśmy o nim. Słuchajcie, to chyba Stanisław Moniuszko.
Masz rację, dziewczę. Chciałbym tylko z wami porozmawiać, a nie straszyć.
Od kiedy to duchy rozmawiają?
Normalnie to się nie ujawniamy, ale w nietypowych okolicznościach. Możemy zejść z obrazów, lecz koniec o tajemnicach duchów. Pytaliście, co skomponowałem? Było tego dość dużo.
Wie pan, my znamy tytuły pana dzieł. Opera Halka, Straszny Dwór i Hrabina, operetka Loteria, kantaty Sonety Krymskie i Widmo oraz pieśni Prząśniczka, Krakowiak, Znasz li ten kraj, Dziad i Baba.
Ale kompletnie nie wiemy, o czym są.
Zaraz wam opowiem. Wiem, że macie takie śmieszne pudełko, z którego wydobywa się muzyka. Może są tam ukryte moje kompozycje?
Chodzi panu o smartfona?
O, to są fragmenty mojej opery Halka. Głównymi postaciami są góralka o imieniu Halka, góral Jontek oraz szlachcic Janusz. Treścią opery są losy Halki, która pokochała szlachcica. On jednak ją porzuca i bierze ślub w wiejskim kościele z panną zamożnej rodziny szlacheckiej. Halka z rozpaczy i żalu rzuca się do rzeki. Nie może jej uratować nawet zakochany w niej Jontek.
Ale straszna historia. Wszystkie pana opery kończą się tak tragicznie?
Nie wszystkie. Treść opery Straszny Dwór jest dość zabawna. Stefan i Zbigniew to dwaj bracia, którzy ślubowali druhom z wojska nie poddać głów pod niewieście panowanie, czyli mówiąc wprost, nigdy się nie ożenić. Myśleli, że spełnienie tego ślubu będzie proste, lecz kiedy spotykają piękne dziewczyny, to sprawa już się komplikuje. Przedstawiona im zostaje także straszna historia o zegarze w baszcie, który choć od wieków zepsuty, zaczyna grać kuranty, kiedy ktoś obcy zamieszka w tych murach. Dodatkowo naopowiadano im, że w nocy z obrazów wychodzą dostojne panie i zaczynają strasznie się kłócić.
To skoro nie było duchów we dworze, to czemu mówiono, że taki straszny?
Myślę, że odpowiedź was zaskoczy. Bowiem od wielu pokoleń panny mieszkające w tym dworze szybko wychodziły za mąż i odbierały konkurentów dziewczętom z okolic.
Ta opera jest faktycznie dużo weselsza, ale pisał pan także muzykę do pieśni. Jedną z najbardziej znanych to Prząśniczka, do słów Jana Czeczota.
Doskonale!
A pomyśleliście, co mistrz Moniuszko mógłby skomponować, gdyby urodził się 150 albo 20 lat temu? Może grałby jazz?
A może byłby gwiazdą popu? Był wirtuozem, to może grałby na gitarze w heavy metalowej kapeli?
Hip-hop. Ja wam mówię, że tworzyłby hip-hop.
A co jest dzisiaj najbardziej popularne? No co? Disco polo. Przecież pisał melodyjne piosenki. Byłby gwiazdą disco.
U księżniczki siedzą jak anioł dzieweczki, przędą sobie, przędą jedwabne niteczki. Kręć, kręć wrzeciono, się tobie wić, ta pamięta lepiej, czyja dusza nić. Kręć się, kręć wrzeciono, się tobie wić, ta pamięta lepiej, czyja dusza nić.
Poszedł do królewca młodzieniec i dzino, Łzami się zalewał, żegnając z dziewczyną. Kręć się, kręć wrzeciono, wić się tobie wić, zapamięta lepiej, czyja dłuższa nić. Kręć się, kręć wrzeciono, wić się tobie wić, zapamięta lepiej, czyja dłuższa nić. Łatwo idzie przeca wesołej dziewczynie, pamiętała 3 dni o wiernym chłopczynie. Kręć się, kręć wrzeciono, wić się tobie wić, zapamięta lepiej, czyja dłuższa nić. Kręć się, kręć wrzeciono, wić się tobie wić, zapamięta lepiej, czyja dłuższa nić.
Co to za wrześniczka? Jaki kołowrotek? Co ona tam dłubie? Ja to nic nie kumam. I co to za koleś, co z jakąś wieciną? I co to jest w ogóle? I co z tą dziewczyną? A ten gość to smutas, co za sobie klimat. Jak pani nie ufa, to po co zaczynał? Nie może jej foty zarzucić na fejsa? Zaraz by się atmosfera stała przyjemniejsza.
Na jakiego fejsa, to są 100 lat temu. Wtedy nie było takiego bajeru. Stanąć na necie, z nosem przy komórce, robisz do roboty, do fabryki na górce. M jak miłość braku, tylko trochę po staremu. Chociaż po prostu niby się kochają, ale lalkę słaby mają charakteru. Właśnie teraz oboje do dostają.
Gdy się młodzieniec podsuwa z ubocza i innemu rada dziewczyna ochocza. Kręć się, kręć wrzeciono, prysła wątła nić, wstydem dziewczę płonie, wstydź się, dziewczę, wstydź. Kręć się, kręć wrzeciono, prysła wątła nić, wstydem dziewczę płonie, wstydź się, dziewczę, wstydź.